Witam Was serdecznie w sytuacji kryzysowej. Przed chwileczką tutaj było trzydzieści sześć i sześć stopni, teraz jest trzydzieści pięć, bo już zacząłem wentylować ten najnowszy wermikompostownik. Powiem Wam, że trzeba szybko zareagować, bo no, dżdżownice dotrwają do czterdziestu stopni, później umierają, ale za chwilę też możemy sprawdzić, e, czy, czy przeżyły ten kryzys. Ja szybko, bez mojej twarzy na wizji odsłonię ten wermikompostownik. Będziemy sprawdzać. Będziemy sprawdzać. O, cała karton mokry. Spróbuję się tutaj gdzieś dostać. No, ciepło bije bardzo, bardzo. Niektóre elementy są wręcz gorące. I pytanie, co z dżdżownicami? Cały czas monitorujemy. Temperaturka spadła trzydzieści cztery stopnie. No, zero dżdżownic, zero dżdżownic, nic nie widzę. Zobaczymy jeszcze z tej strony. Ok. Przykrywam to z powrotem. Zostawiam tutaj a, czujkę termometra. Termometru. Sytuacja trzydzieści dwa stopnie, więc troszeczkę przewentylowałem. A, i co? Następne wejście do tego filmu w momencie, gdy znajdę tutaj dżdżownicę. Pozdrawiam Was. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Obiecałem, że muszę je znaleźć, więc są. Są też i tu. Są tutaj. Więc Na tym środku jest naprawdę bardzo ciepło, e, więc uciekają na boczki. O, tu kolejne. Sięgamy jeszcze tu. Nadzieja w tym, że zewnętrzne elementy, o proszę, tu jest ich całkiem spora ilość, zasuwają. Bo tak jak wiecie, o tutaj też, zobaczcie, uda mi się, o, są. No to taka sytuacja troszeczkę jak przy ognisku, tak? Wszyscy rozsiedli się a, naokoło i czekają, aż się tutaj nam wygrilluje. Ok, sytuacja kryzysowa, monitorujemy dalej. Pozdrawiam Was z ciekawymi filmami. Do zobaczenia, do usłyszenia.